Miałem wczoraj 24 urodziny. Cześć, nazywam się Konrad Śniady i witam w pierwszym odcinku mojej serii o tym, jak to jest mieć 24 lata i no, skończyć szkołę i teraz trzeba wszystko sobie ułożyć. Wiele osób pisze do mnie czasem na Facebooku, bo znajdują mnie pod filmami Krzyśka Gonciarza z zapytaniem, jak się studiuje w szkole filmowej i co to znaczy i jak się tam dostać. Więc postanowiłem nagrać dla tych wszystkich ludzi serię filmów, w której trochę o tym opowiem, a którą też chciałem bardziej rozwinąć i stworzyć z niej taki mój osobisty dziennik zmagań. Bo nie wiem, czy wiecie, ale poza tym, że montuję daily vlogi Krzyśka Gonciarza, to rozwijam też swoje własne projekty filmowe. I takim dużą rzeczą, którą teraz robię, jest film dokumentalny o roboczym tytule, którego nie mogę powiedzieć, bo to jeszcze sekret.
Ja jestem na szczycie piramidy Słońca.
Ten projekt filmu dokumentalnego rozwijam już od ponad roku i był on dla mnie takim marzeniem, które chciałem spełnić. Chciałem sprawdzić się w roli reżysera, chciałem przeprowadzić swój własny autorski projekt od początku do końca i to powoli się dzieje, to znaczy za miesiąc lecę do Malezji razem z moim ziomeczkiem, operatorem. No i będziemy to robić. Spodziewajcie się więc wielu filmów o tym, jak robię filmy. Wczoraj miałem urodziny, ale w ciągu tych urodzin przeprowadziłem testy kamerowe z Mateuszem, które możecie teraz zobaczyć.
Dzień dobry, Konrad.
Dzień dobry. <laughs>
Wszystkiego najlepszego. To są urodzinowe prezenty dla ciebie.
Dziękuję.
A tu masz jeszcze kuleczkę lodu.
Dziękuję.
Myślę, że to nie są. To nie jest tak, że my się przygotowujemy do. Że my jesteśmy w pozycji, w której trzeba naprawdę wykonać jakiś skok kwantowy, żeby dokonać tej stabilizacji. Tylko to są stosunkowo niewielkie ruchy, prawda? I chodzi mi o to, że jak na przykład mamy taką skrzynię, prawda, do wzięcia ze sobą, to jest jakby mam wrażenie, że jest niewspółmierny wysiłek w stosunku do tego, co potrzebujemy uzyskać, zważywszy na to, że tam nie będziemy mogli ostrzyć. Więc chodzi mi o to, że jeżeli mamy jakieś małe ruchy, żeby to wykonać, to żeby inteligentnie pomyśleć, jak możemy to zrobić, żeby dokonać tej stabilizacji, której chcemy, żeby rzeczywiście ta kamera pływała.
Takie testy kamerowe robi się po to, żeby przed wyjazdem, przed rozpoczęciem zdjęć wybrać odpowiedni sprzęt do danego zadania. My mieliśmy pewne założenia estetyczne, chcieliśmy użyć konkretnego sprzętu, gimbali albo jakiegoś steadicamu, ale po testach okazało się, że jest to praktycznie nie dla nas, że to nie jest nasza stylistyka. Wracając do tematu szkoły filmowej, nie wiem, co sprawia, że ludzie tak, że ta instytucja aż tak bardzo oddziałuje na ludzi, że dla wielu ludzi jest obiektem marzeń i w ogóle jakiś śnie o jakimś pięknym filmowej karierze, Hollywood i w ogóle. To wywołuje strach i to prowadzi do tego, że wiele osób nie próbuje i się blokuje w tym wszystkim. Dlatego chciałem nagrać serię filmów, która trochę to miejsce wszystkim przybliży i pokaże, że nie jest aż takim nie jest takie straszne. Ale zacznę od swojej osobistej historii, jak ja tam trafiłem i tak dalej. Bo w ogóle studiowałem kierunek montaż filmowy. Skończyłem go w zasadzie w tym roku, jeszcze nie skończyłem, została mi jeszcze praca magisterska. I kiedy pierwszy raz stanąłem na jej terenie, jeszcze w trakcie jakichś dni otwartych, to drżałem z podniecenia, byłem po prostu, no, ta energia tego miejsca tak we mnie... Bałem się wejść do jakiegokolwiek pokoju, a dzisiaj po 5 latach to wydaje mi się bardzo śmieszne i gdzieś tam jest to miejsce jest dla mnie takim drugim domem, a w zasadzie pierwszym. Kiedy już wróciłem i otrząsnąłem się z tego pierwszego podniecenia, złożyłem papiery na montaż, bo zawsze chciałem, złożyłem papiery na reżyserię i na montaż. Chciałem być bardziej reżyserem, bo wydawało mi się to cool i nie wiem, to jest cool być reżyserem. No ale tam mnie nie przyjęli. Zobaczyli mój film dokumentalny, który zrobiłem wtedy, zresztą tą samą kamerą, którą kręcę dzisiaj. Niestety nie udało mi się dostać na reżyserię, odpadłem w pierwszym etapie. Komisja bardzo polubiła co prawda mój film dokumentalny, ale stwierdzili, że jestem niedojrzały i dość taki... No ale szczęśliwie miałem jeszcze papiery złożone na ten montaż. I już taki nauczony, że no to nie jest tak, że świat po prostu na mnie czeka, żebym tam do tej szkoły trafił i robił jakieś wspaniałe filmy. Poszedłem na pierwsze spotkanie, to była taka analiza filmu. Oglądaliśmy taką dość artystyczną etiudę i musieliśmy ją, prawda, zanalizować, co wszystko oznacza, jakie ujęcia i tak dalej. To było dość trudne, ale no i było jeszcze wtedy dużo kandydatów. W pierwszym etapie to jest koło setki osób. Ten pierwszy etap, no to właśnie trzeba było napisać tą analizę i wysłać swoją teczkę swoich prac. No i na podstawie tej analizy i tej teczki byliśmy przyjmowani do kolejnego etapu. Kolejnym etapem już były takie rozmowy komisyjne. To trwa 2, czasem 3 dni, to się zmienia w ogóle co roku. Najpierw oglądali mój film Już inny, nie ten sam co na reżyserię. Stwierdziłem, że na montaż muszę pokazać coś bardziej takiego skonstruowanego, pokazać, że potrafię montować, a wydawało mi się wtedy, że dokument to nie jest to samo, chociaż w sumie dobrze, no bo się dostałem, ale też ciekaw zawsze byłem, co by było, gdybym te filmy zamienił. Czy może bym się wtedy dostał na nie, na reżyserię. <laughs> No, ale bardzo ich rozbawił i tak przechodziłem kolejne etapy, tam trzeba było zrobić reportaż fotograficzny, trzeba było napisać scenariusz na podstawie fotografii, były rozmowy o sztuce, rozmowy o filmie, takie bardzo, w sumie one są zawsze osobiste, to znaczy dobrze, nie chodzi o to, żeby tam się pochwalić, jakiego wybitnego reżysera nie lubicie, czy jak bardzo nie interesujecie się kinem Kieślowskiego i tak dalej. Bardziej chodzi o to, żebyście naprawdę byli sobą i tą swoją osobę zaprezentowali i w swoim guście filmowym, i w tym, co robicie, i w tym, w jaki sposób mówicie, i co czytacie. I <laughs> podobno w tym roku prawie nikt nie czyta książek, wszyscy kandydaci powiedzieli, że nie czytają książek. <laughs> No ale cóż, taki znak czasów widocznie. No, w każdym razie warto być sobą i w tych wszystkich rozmowach o tym pamiętać, bo coś, co mnie na pewno utopiło na reżyserii, no to był ten fakt, że się jakoś w ogóle starałem się być jakimś kimś, tym właśnie tym reżyserem, a nie sobą, nie? W sensie ja nie jestem jakąś osobą, która to jest taka władcza na przykład. I jakoś poszło, przeszedłem pierwszy etap, przeszedłem drugi etap, trzeci etap już był taki, już było nas coraz mniej, coraz, już tam chyba było może 20 osób, a 12 miało się dostać. Była taka atmosfera napięcia. No i ostatnim takim zadaniem było taki egzamin dokumentalny, że trzeba było obejrzeć materiał i na kartce potem go zmontować, kolejność scen i ujęć. I to było bardzo trudne. Poszedłem na tą komisję, w ogóle okazało się, że moje pomysły są beznadziejne. Zostałem tu zjechany, potem sprawdziłem, że dostałem za to 0 punktów. No i pamiętam, że po tym ostatnim egzaminie po prostu poszedłem do parku obok, położyłem się na ławce i zasnąłem, bo no nie byłem wyczerpany po tych 3 dniach, nie? To jest tak psychicznie zwłaszcza. Jeszcze najgorsze jest to takie oczekiwanie. Siedzi się na tych stołkach, czasem ktoś wychodzi z płaczem, czasem ktoś wychodzi ze śmiechem, czasem ktoś wychodzi i milczy i w ogóle To <laughs> klimat egzaminów do szkoły filmowej to jest jakaś straszna rzecz, nie? No i w ogóle po tym egzaminie dokumentalnym byłem pewien, że się nie udało, że to jest w ogóle poszło mi beznadziejnie, wracam do domu, nawet nie czekam na odczytanie wyników, jadę w ogóle. Ale szczęśliwie okazało się, że się udało i się dostałem. Tam trzeci od końca, nie był to wybitny wynik, ale no sukces, nie? I co mogę wam powiedzieć na te wszystkie pytania, bo dostaję takie pytania w stylu, co powinienem oglądać, jakie filmy, co powinienem lubić, nie wiem, jak się przygotować, czy jest ciężko na studiach, nie? Na takich komisjach najważniejsze jest to, żebyś był sobą, żebyś nie próbował być kimś innym, ale wcześniej naprawdę bardzo dobrze jest sobie tą swoją <laughs> wersję siebie, tą prawdziwą, jak najlepiej udoskonalić, nie? W sensie to naprawdę nie zaszkodzi, jeżeli trochę poczytasz o sztuce, trochę będziesz się interesował malarstwem, trochę będziesz się interesował fotografią. Fajnie, jak masz jakąś super zajawkę, którą możesz przenieść jeszcze na to pole filmowe. To jest ekstra, nie? Wielu ludzi trafia do szkoły filmowej po jakimś wcześniejszym kierunku studiów. Ale to nie jest dlatego, że oni przyjmują tylko starszych ludzi, jak taki mit panuje, tylko po prostu ktoś, kto skończył jakiś kierunek studiów, ma pewien bagaż doświadczeń, bagaż zainteresowań i to jest bardzo cenne dla nas, nie? Bo to jest to, sam warsztat filmowy to jest mało, ale wszystko to, co dookoła, zwłaszcza dla montażysty, zwłaszcza dla reżysera, a też operatora, w sumie każdego, to jest bardzo ważne, bo my w tym zawodzie się przede wszystkim komunikujemy i potrzebujemy mieć wspólny język. Raz, że oczekiwane jest potem na rynku pracy, ale nawet w trakcie toku studiów to jest bardzo ważne, żebyście mieli wspólny język i ze swoimi kolegami ze studiów, i ze swoimi wykładowcami. Także czytajcie, rozwijajcie się, miejcie zajawki. Znam wielu operatorów, <laughs> którzy dostali się, bo wcześniej jeździli na desce. To był pierwszy odcinek z serii Sporadycznie. Dotyczył mojego dostania się na studia. Mam nadzieję, że to rozwiało część wątpliwości osób, które mnie pytały, a może zainteresowało jeszcze kogoś innego. Piszcie, komentujcie, powiedzcie, czy wam się to podoba, czy mnie się w ogóle dobrze słucha, czy raczej nie. <laughs> I widzimy się za jakiś czas.